Ta grupa również jest zbytnio niedoceniona. Moi drodzy, witam serdecznie w czterdziestym ósmym odcinku serii, którym bohaterem jest zespół Chicago. Debiutancki album y, grupy y, Chicago, y, Transit Authority, y, to płyta wydana na dwóch tak zwanych L P kach, dwupłytowe wydawnictwo, wydanie z roku tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego. Tak, moi drodzy, wtedy Chicago zaczęło swoją przygodę z muzyką. Okładka Gatefold, skoro dwa longplaye. <coughs> I jest to zdecydowanie jedna z najlepszych płyt zespołu. Yy, tutaj, moi drodzy, yy, mamy i troszeczkę rocka progresywnego, i różnych ciekawych naprawdę tematów, yy, którym, yy, którymi panowie nas tutaj raczą. sześćdziesiąty dziewiąty rok, Trans Authority. Dla mnie, podkreślam, dla mnie debiutancki album Chicago jest najlepszą ich e, płytą. Em, mam kilka płyt e, tego zespołu, dlatego chcę je wam teraz em, pokazać. To jest drugi L P z em, debiutanckiego albumu. Dobrze, że to nie jest płyta em, koncertowa, tylko mamy od razu na tyle materiału panowie mieli, żeby jako debiut wypuścić dwie płyty. To rzadkość, żeby wypuścić jako, na dzień dobry jako debiut dwupłytowy album. E, kolejną płytą, którą y, mam, to jest prawdopodobnie składanka grupy. Mm, chociaż ciężko gdybać. Tak. E, zbiór nagrań z lat tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dwa do tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt pięć. Wydanie holenderskie. Coś takiego. Em, taka oryginalna koperta i płyta, którą będzie ciężko wyjąć z racji tego, że długo stała. Dobrze, że nie miała folii, dlatego się nie odparzyła. Wydanie C B S-u. Bardzo proszę. Eee, kolejny temat <clears throat> od Chicago to album. Na pewno mam, na pewno mam tego nie po kolei, na pewno mam to nie po kolei i spore braki w ich dyskografii, ale pokazuję, tak jak mówię, to co mam. Następna rzecz. E, Chicago z taką okładeczką. Bardzo proszę. Wszystko wydanie C B S-u. Tutaj osiemdziesiąt sześć zero dziewięćdziesiąt trzy. E, tutaj mamy takie utwory jak Street Player, Mama Take, e, Window Dreaming, e, czy Run Away. E, super sprawa, bo wszystkie mają oryginalne koperty wewnętrzne, bardzo efektowne zdjęcia e, zespołu, przeciekawy e, label.
Bardzo fajny. No i kolejna dawka klasyki od Chicago. Następna rzecz, moi drodzy, kolejny temat, jeżeli chodzi o tą grupę, to płyta tak zwana szesnastka. No tutaj się pojawił utwór Hard to Say I'm Sorry, który był wielkim przebojem tej grupy Chicago szesnaście. To by było na tyle, jeżeli chodzi o płyty studyjne, natomiast na sam koniec mam przeciekawą i rzadką rzecz, jeżeli chodzi o Chicago. Oryginalna koperta wewnętrzna. Eee, numer sugeruje dokładnie, że to jest szesnasta płyta Full Moon. Tak to zatytułowano i tak jak mówię, Hard to Say I'm Sorry okazał się największym przebojem z tej płyty. Natomiast teraz e, chcę wam pokazać, jeżeli chodzi o Chicago, rzecz dosyć poszukiwaną. Chodzi o cztero- lub pięciopłytowy boks z zarejestrowanym w ogóle pierwszym w historii koncertem Chicago. To jest takie bydle, wyciągane wszystko z boku i co jest najlepsze, mamy kartonowe pudełko, a w środku mamy pełny komplet. A zatem rozpiskę, podziękowania i wspaniały wielki plakat artystów rozkładany na trzy. Bardzo proszę, z tyłu goła kartka. Teraz składamy ten plakat. Dobrze, że ja nigdy plakatów nie zbierałem po prostu, bo zawsze miałem problem z ich złożeniem. <laughs> Natomiast, e, moi drodzy, do tego wszystkiego to nie jest jeszcze wszystko. E, no i będę miał problem. Będę miał problem, o ile fajnie się rozłożył, to będzie ciężko go złożyć. Dobra, odłożę to na później. Yy, mamy tą kartkę i teraz mamy, moi drodzy, jeszcze, jeszcze mamy stertę różnych papierów do tego wydawnictwa, dzięki któremu jest to wydanie kompletne. Tutaj mamy następny plakat. Jak to się fajnie rozkłada, ciężko złożyć później. Proszę bardzo. O, przepraszam, pokazałem do góry nogami. Tak to wygląda.
Proszę. Klasycznie z tyłu zwykła biała kartka. Ładna, ładnie się ta jedna połówka złożyła, ale znowu będzie problem, żeby to złożyć yy, na drugą stronę. No niestety. Nie chcę się poddać. Mm, nie tak. Spróbuję to zrobić tak. Tak. I chyba to idzie do tyłu. Nie, też nie chcę. Nie wiem, będę musiał pomyśleć. Dobra. Dalej, <clears throat> moi drodzy. Do tego wszystkiego mamy buklet i pełne i zapis pełnej trasy koncertowej, gdzie panowie zagrali. Zobaczcie, jak ten buklet wygląda. dwadzieścia cztery strony wspaniałych, efektownych zdjęć. Proszę bardzo. Wspaniała sprawa. Kompletne wydanie, co się rzadko zdarza. To jest w ogóle e, rzadki temat. dwadzieścia cztery strony. I do tego mamy, moi drodzy, ten koncert na czterech winylach. Te cztery winyle są w oryginalnych takich kopertach. Natomiast same labele wyglądają w ten sposób i wydanie jest wytwórni Columbia. Cztery longplaye, dwa plakaty, booklet plus e, pełna rozpiska ówczesnej trasy koncertowej.